Kolejne dwa błędy potężnie niszczące C S a. Do tego czyżby zastępca Buffa właśnie się pojawił i wjechał na białym koniu. I do tego świrus. Naprawdę, mocny świrus. Zostaw łapkę w górę, lecimy. <clears throat> Na samym starcie mamy kolejny cudowny błąd. Proszę Państwa, teraz wystarczy odwalić coś takiego. Wczoraj pokazywałem wam wcześniejszego wallhacka, który z tego co wiem dalej działa. E, teraz trzeba zrobić coś takiego, że wa-, walnąć dwa razy nożem, następnie przełączyć się na paka i kucnąć, więc trzeba być po stronie T T. No i jak widzicie, daje wam to gigantyczną przewagę, bo dzięki temu widzicie coś między teksturami, widzicie przez ściany, widzicie też innych przeciwników, więc jest to naprawdę, naprawdę mocne. Także to był pierwszy błąd. No, przechodząc do drugiego, również nie ma lipy, nie ma wiochy. Z tego powodu, że wchodząc na pewną mapę, e, możecie po prostu jakby cały czas zostać w takim stanie, kiedy nie słyszycie żadnych dźwięków otoczenia. Czyli przykładowo nie słyszycie tego konia na Inferno, nie wiem, kuźwa, co tam jeszcze było z takich dźwięków. No wiecie, wszystkich tych jakichś wiatrów i takich rzeczy, które de facto z jednej strony fajnie, a z drugiej strony trochę utrudniają rozgrywkę. No i dzięki temu, kiedy po prostu wejdziecie na tą mapę, następnie wyjdziecie, no to cały czas tych dźwięków nie macie. Do momentu, kiedy nie wyłączycie C S a. Działa to ponoć podobnie jak komenda stop sound na C S jeden sześć. Ja, że nie miałem przyjemności grać w akurat tą odsłonę naszej ukochanej gry, no to się nie wypowiem. Może dać znaka, czy to faktycznie jest prawda. Obecnie skrzynie w C S-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Pragnę zwrócić twoją uwagę na to, że aktualnie rozgrywane są mega mecze esportowe na Blast Premier Fall, e, gdzie oczywiście mamy teraz fazę grupową, no ale umówmy się, takie błędy podczas kiedy rozgrywane są takie turnieje, to powinno być patchowane mega, mega szybko. Ja sobie zdaję sprawę, że raczej mała szansa, że jakiś pros tam będzie coś takiego wykorzystywał, ale z drugiej strony wydaje mi się to turbo śmieszne, że z jednej strony mam możliwość, wiecie, nie odwalić coś turbo skomplikowanego, nie odwalić czegoś, co naprawdę nikt by na to nie wpadł, tylko dwa razy walnąć nożem w ścianę, wziąć bombę i kucnąć, no to kuźwa, umówmy się, no to nie jest, nie wymaga jakiejś wielkiej filozofii, żeby coś takiego zrobić. E, możesz się jeszcze zastanawiać w ogóle, czemu teraz te błędy się wynurzają. Z mojej perspektywy najczęściej działa taką trochę pocztą pantoflową, na zasadzie, że jakiś błąd nagle wychodzi i potem ktoś, kto nagle wiedział o jakimś innym błędzie, nagle też się z nim wynurza. No bo tak wcześniej sobie mówić to trochę średnio, a teraz przy okazji, kiedy jest hype, kiedy się o tym mówi, to łatwo się pod to podłączyć i po prostu jakoś tak wtedy wiem, że takie błędy często wychodzą, więc mamy teraz nawałnicę tych błędów i nic, tylko liczyć, że Valve to będzie banowało. Tak mi dopomóż Bóg. Idziemy oczywiście dalej i przed wami kolejna ciekawa statystyka pokazuje, która mapa najczęściej grana jest na premierze i możemy zobaczyć, że najmniej graną mapą jest mapa Anubis, czyli osiem procent. Czy na podstawie tego możemy spodziewać jakichś zmian ze strony Valve?
Z jednej strony tak, no bo w teorii to powinna być gra dla graczy, więc jeżeli gracze grają w coś najmniej, no to można by to wymienić, też ulepszyć, ale z drugiej strony chyba wszyscy zdajemy, zdajemy sprawę, jak działa Valve, więc myślę, że należy na to popatrzeć po prostu dosyć z takiego, z takiej perspektywy gdzieś tam ciekawostkowej i popatrzeć może z tej perspektywy, że skoro najmniej gra się Anubisa, no to być może jeżeli gra się w jakimś teamie, no to jest duża szansa, żeby mocno zaskoczyć na tej mapie na przykład, tak? Skoro ludzie mają na niej w teorii oczywiście najmniej doświadczenia, mówimy cały czas o premierach, to może jakoś tak to wykorzystać, czy jakoś inaczej. Takie były moje myślenie, no ale może też się znajdą zwolennicy, którzy myślą, że o, Valve zobaczy, że najmniej się gra Anubisa, no to zmienią coś w Anubisie. No jest na to zawsze jakaś szansa, wiadomo, zawsze jest szansa na szympansa. Idąc dalej mamy, uwaga, market chiński, który się nazywa Joepin osiem dziewięć osiem. Brzmi naprawdę, naprawdę potężnie, jak taki typowy chiński market, co mi się w nim podoba. I najprawdopodobniej w październiku będą dodawali yy, angielski. Tylko nie chodzi o język angielski, w sensie chyba też język angielski, ale to za tym, żeby po prostu tylko był język angielski, tyczy się też to, żeby sobie rozwinąć swoją działalność też jakby bardziej być worldwide, tak? Czyli żeby też właśnie docierać do innych krajów, w związku z czym może być dosyć ciekawe. Info pochodzi od ponad samego product managera z tej to właśnie strony, więc info jest dosyć, dosyć ciekawa, w związku z czym należy sobie powiedzieć, że zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli w październiku mamy dostać angielski website support, no to już może być dość, dość ciekawie, więc jakby na to nie patrzeć, może wreszcie przychodzi jakaś e, inicjatywa. Ja oczywiście cały czas śledzę, co się dzieje, wiem, że wynurzyły się jakieś halo, wiem, jak mniej więcej się dzieje ta sytuacja na floacie, jak tam schodzą przedmioty i tak dalej, i tak dalej, ale jednak nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, według mnie dalej do poziomu buffa jeszcze brakuje naprawdę wielu, wielu marketom, stąd wręcz z wypiekami na twarzy śledzę informacje o takich nowych, wynurzających się projektach, czy o jakichś wzmiankach o takowych to właśnie tematach, bo po prostu najzwyczajniej w świecie za to mocno, mocno trzymam kciuki. Kolejna sytuacja jest dosyć interesująca, być może i nawet przykra, gdyż iż ponieważ dzisiaj zamknął się sklep do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Sorry, wczoraj zamknął się, jak możemy zobaczyć, dwudziestego dziewiątego lipca. No i w sumie wszyscy mamy w to wbite, no bo kto jeszcze grał na Xboxie trzysta sześćdziesiąt? To się ktoś na pewno, no ale umówmy się, nie jest jakaś gigantyczna liczba graczy. Co warto powiedzieć, to że na Xboxa trzysta sześćdziesiąt mieliśmy też odsłonę Counter-Strike Global Offensive, no a z racji, że coś takiego już nie działa, no to nie da się też takowej gry nabyć. W związku z czym ktoś, kto ma to zainstalowane, no to sobie jeszcze pośmiga, ale na chwilę obecną już tak na dobrą sprawę nie będzie się dało jakoś normalnie zdobyć tej to kopii gry, więc osobiście uważam, że jeżeli masz Xboxa albo znasz kogoś, kto ma Xboxa trzysta sześćdziesiąt z Counter-Strike'iem Global Offensive, to chłopie, trzymaj go naprawdę w folice. W pudełku na strychu go trzymaj, bo jestem przekonany, że prędzej czy później jakiś świrus za niego mocno zapłaci. A, będąc w temacie świrusa, no to mamy coś takiego jak P dwa tysiące Świrus. Brzmi potężnie, ale potężniej wygląda to, coś tutaj stało. I to jest dosyć skomplikowane, bo on po pierwsze należy do Revolver Case'a, w sensie do kolekcji rewolweru, w związku z czym jakby czemu, z jakiej racji on nagle kuźwa podrożał z czterech pięciu złotych do złotych dziewięciu. Nie wiem. Patrzyłem na fora, patrzyłem, pytałem innych ludzi, nikt nie ma pojęcia, co tutaj się do końca dzieje. Być może jest to jakaś manipulacja, aczkolwiek żeby zmanipulować taki przedmiot, no to musiałoby się poda-, podziać tutaj dość potężnie. Z drugiej strony nie ma tutaj wcale jakiejś gigantycznej ilości trade'ów, bo gdybyśmy tutaj zobaczyli sprzedaże w setkach, tysiącach, byłoby totalnie inaczej, ale z drugiej strony w takich sytuacjach nie pozostało nam nic innego, jak takie sytuacje wykorzystywać. Czyli, drogi widzu, musisz opędzlować każdy inny market, też tradebota i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzać, czy tam nie ma świrusa i czy przypadkiem nie jest on w starej cenie. Jeżeli tak jest, no to być może najgłupszym jest, żeby go właśnie stamtąd wyciągnąć i szybko opylić na markecie. A jeżeli to działa w drugą stronę, to też możesz jakoś próbować się przy tym zakręcić, że na przykład na tym świrusie będzie droższy, w sensie na jakiejś innej stronie będzie droższy ten świrus, a na innej już to nie będzie zaktualizowane. Myślę, że takich poradników znajdziesz wiele. Ale sprawa jest mega ciekawa, bo sobie tak totalnie z czapy to nagle tak dupło, więc no dosyć interesująco. Kolejna sprawa tyczy się oczywiście naklejki maślane oczy. A, w ogóle do skrzyni rewolweru jeszcze zaraz wrócimy, także tak zostań, zostań, opłaca się. Tak czy siak naklejka maślane oczy, czyli teraz tym jest epopeja, jeżeli chodzi o prawa autorskie, zaliczyła dość potężny zjazd. I żeby to nie powiedzieć inaczej, że po prostu wzięła i się wypierdzieliła, to wczoraj, z wczorajszych pięćdziesięciu złotych na chwilę obecną zostało trzydzieści siedem, a jeszcze przed momentem to było trzydzieści trzy złote. Jak możemy zobaczyć, to powrót do tej wartości sprzed naprawdę, naprawdę kilku dni, więc warto sobie powiedzieć o tym, że no umówmy się, dosyć mocny zjazd jest. I teraz co należy sobie powiedzieć, to to, czy tutaj te sześćdziesiąt złotych to już był totalny A T H i ten poziom pięćdziesiąt złotych to było naprawdę wysoko, czy jeszcze będziemy do tych poziomów wracać? Jeżeli będziemy do tych poziomów wracać, no to być może kupno teraz nie wydaje się być głupią opcją, żeby to kupić po promocyjnej, jakby na to nie patrzeć z perspektywy kilku ostatnich dni, cenie trzydziestu siedmiu złotych, przedmiot, który miał potencjał kosztować nawet sześćdziesiąt. A kto wie, czy być może to A T H nie będzie przebite. Zobaczymy, jak ta cała sprawa i epopeja się w jakiś sposób tam potoczy. Mam wrażenie, że jest taka jednak trochę spóźniona reakcja marketu na info o tym, że ten, y, właśnie ten, kto zgłosił, kto jakby wrzucił, kto jest obecnym jakby w teorii właścicielem tej to naklejki, tam zagroził temu to właśnie Chińczykowi, że to wcale nie będzie takie proste i zdobył kilka, e, kontaktował się z ludźmi, którzy już kilka swoich naklejek obronili, w wyniku czego mam wrażenie, że trochę ludzi mogło w to uwierzyć, że faktycznie to obronią, że faktycznie nic się nie zmieni, w wyniku czego to jakieś, jakaś panika weszła, no albo ktoś po prostu nagle sobie znalazł takowe przedmioty i być może też do tego jeszcze doszło, jakby na to nie patrzeć. Być może to jest szansa, że tutaj były sprowadzane jakieś te przedmioty, właśnie ktoś kupował z innych marketów, tutaj te bany podchodziły i było ich na tyle dużo, że po prostu wszystkie rozwaliły i zeszły. Być może mogło tak być. Tak czy siak zastanów się, czy to nie jest okazyjna cena, czy przypadkiem już nie jest po zawodach. Kolejna sprawa tyczy się oczywiście skrzyni rewolweru, z tej perspektywy, że stało się to, co wielokrotnie przemówiłem, a mianowicie, że skrzynia rewolwer ma potencjał, jeżeli chodzi o noże. Gdyż iż ponieważ w niej znajdziemy takie klasyczne noże typu bajonety, M dziewięć, karambity w tych klasycznych skinach, tak, czyli doplery, et cetera. W związku z czym ja tutaj zawsze mówiłem, że ona zawsze będzie ciekawa, bo ludzie zawsze będą chcieli to trafiać. I to się okazuje, że takie openingi obecnie może nie są jakoś turbo, turbo renomowane, ale coraz częściej widzę openingi właśnie rewolwerów. Dla przykładu wczoraj Anomalii wrzucił i tutaj nie chcę się spuszczać, że Anomalii wrzucił, to coś mówi, tylko nie zgadniecie, co z tego oczywiście trafił. No kuźwa, nie zgadniecie. No Dopplera, czyli stało się dokładnie to, co mówiłem, że ludzie będą masowo otwierali rewolwery, żeby trafiać przedmioty, które tam są w jakichś fajnych lukach, patternach i tak dalej.
Wypisz, wymaluj. Także mamy dowód, znaczy dowód, no to chyba tak wszyscy się spodziewali, że tak to może wyglądać, przynajmniej mam takie wrażenie, że to raczej nie było jakieś mega skomplikowane, żeby to jakoś tam e, mniej więcej obstrzelić taki scenariusz, ale według mnie rewolwer naprawdę dzięki temu ma jeszcze lepszy potencjał. Oczywistym jest, że jeden mały opening tutaj turbo nie wpływa, a zważywszy na ostatnią tendencję spadkową i zjazd z trzy osiem sześćdziesiąt nawet na gdzieś tutaj osiem dziesięć, być może nie jest to najgłupszy moment, by w takowy przedmiot się zaopatrzyć.